Witam w kolejnym odcinku Kung Fu dla ludu. Dzisiaj trzecia i ostatnia część formy Siu Nim Tao z komentarzem, czyli przegadana, więc robiona też powoli, a w którymś z kolejnych odcinków nagram całą formę bez gadania, mniej więcej w takim tempie, w jakim powinno się to ćwiczyć na co dzień. Także do dzieła. Najpierw pozycja Ichiki Mien Ma, to już znamy. Pak, zwany też jerk sau, W leżące, Wong Cheng, Huen, Hao Jarn. Pak, W leżące, Wong Cheng, Huen, Hao Jarn. Tan na wysokości barku, jam na środek, łokieć wychodzi teraz na zewnątrz, Guat, Lao, Huen, Dai Cheng. Tan, Jam, Guat, Lao, Huen, Dai Cheng. Bong, Tan, Farn. Bong Sau, Tan Sau, Farn Cheng. Gan, Tan, Tut Sau, Yat i Sam, Sam Kyn, czyli trzy uderzenia, Huen, Hao Jarn, lewa noga do prawej, wyprostowanie pozycji. No, jeśli na sali są mistrzowie, tudzież portrety mistrzów, to z szacunku pokłon. Także zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, a na dzisiaj to wszystko. Krótko, ale treściwie.